Ja wbijam za chwilę.
Już powinno was czekać na stream. Super, to czekam.
Witam każdego na streamku moim.
I na moim, kurna!
I witam na streamie Mineczka.
Wiesz, jak to boli, gdy po prostu nie masz jeszcze odpalonego live'a i koledzy tylko ci mówią: a witam na moim live'ie. Bo właśnie takie coś czuję.
Kurna. No właśnie. To jest takie wkurzające, co nie?
Wiecie, jak to boli?
Też tak mam. O, już ktoś leci, super. Dopiero się przywitał i już ktoś leci, beka.
Taki siema, idę sobie papieroska <laughs> zapalić.
<laughs> Dobra, Żarski, jak chcesz robić ten, to rób.
Mogę zareklamować swojego streamka u ciebie?
Nie!
A ja mogę u ciebie?
Tylko moje streamy.
Okej, dobra.
Nie! Nie!
To już reklamuję u siebie, u niego live'a.
Nie, bo degrada dostaniesz żółty.
Za co?
Ale to nie ja.
To nie żółty mówił.
To nie ja mówię, by the way.
No wiem. <laughs> Dobra, nieważne. Ej! A, nie dał kropki, dobra, nikt nie wbije.
Ej, no czemu ja nie mogę tego kropki dać?
Beka!
No ej, no ale pomocy, no.
Mój stream!
Wow, serio? To wyobraź sobie, że ja śpię na tym.
Czekajcie, powiem tak, że rozdajemy case'y na streamie, więc wbijajcie na stream. Idź stąd.
No czemu?
Rozdajemy case, widzisz? Widzisz, twój konkurs nie będzie. Rozdajemy case. <laughs> Musicie być na streamie. Lubisz?
A.
Pierdzielę. Ja pierdzielę.
Nie ma tak łatwo, mama. Nie, nie, nie. Ja lubię tylko sam spać.
Wiem, widziałem. <laughs> Nie!
Dawaj hajs.
Dobra, będziemy robić losowanie na case'y.
Serio?
Serio?
Czekaj.
No.
Dawaj hajs.
Nie ma.
<laughs> Serio?
Czekaj.
Dawaj hajs.
Kurde, ja pokazuję na swoim streamie twojego streama. Co ja robię? O kurde, wyświetlenie darmowe. <laughs>
To? Darmowe wyświetlenia, XD.
Rzadki glur.
Rozdajemy case na streamie, beka, co nie?
Co trzeba napisać?
Pewnie więcej osób na serwerze będzie dopiero o 19, bo myśleli, że będzie start o 19.
Co trzeba napisać? Co trzeba napisać? Co trzeba napisać?
Co trzeba napisać?
Nie!
Adolf Hitler.
Nie!
Nice.
Co trzeba napisać na czacie?
Piszcie case. Piszcie case, oczywiście musicie być na serwerze, bo inaczej tego nie... Znaczy dostaniecie, ale musicie być przynajmniej raz na serwerze.
Czekaj, Józef.
Głosowanie za... I... Na nie wiem, ile jest osób? 3 osoby. Dobra, i musimy się zareklamować na CashMC.
Co?
Kurde.
Ej,
Ja nie dziękuję, ja mam tam sponsora, to się nie będę reklamował.
Co?
mamy złoty.
Co?
Ile mamy pieniądze wykopałem?
No. Dobra, ja idę się reklamować tu. Trochę tu se pokopię, co nie? O, ktoś zniszczył brasza.
Nie kop tam, to gówno. Nie!
GZ trzeba napisać. GZ trzeba napisać. Napisz GZ.
Nie kop tam!
Nie, nie, dobra. Spokojnie, mam brasza tu.
Nie kop tam.
Spokojnie, mam takie coś jak życie.
To gówno. Nie kop tam, wyłącz to.
No wiem. Tylko, że ja mam tutaj mini YT i mogę reklamować.
Mineczek, daj mi prawo do wysyłania linków.
Aha.
Zapraszam na stream. Dobra. I napiszę, losujemy fajne rzeczy.
Fajne rzeczy. Gdy nie posiadasz takie coś jak coś fajnego.
Okej, zareklamowałem. Dobra, idziemy na mój serwer. <laughs>
To jest takie cringe'owe.
Ej, Mineczek, daj mi permisję do wysyłania linków.
Dobra, słuchajcie, wbijajcie na serwer CoinMC. <laughs> Ja pierdzielę.
No.
Ale akcja. <laughs> Wbiliśmy na tamten serwer i teraz wbijamy tutaj, na mój. Piszcie case. Czat, jeżeli chcecie wygrać case, to piszcie case.
Ej, mam już 5,45.
Jarek zabiegło. Papryka.
<laughs>
Papryka. Nie mogę. Papryka.
<laughs> Nie, no bo...
Gdy ty się... Nie, to jest tak coś. Chwal się pieniędzmi.
O kurna, ale ludzi wbiło.
Nie? Nie, czekaj, patrz.
<laughs> Z KSMC ludzie wbijają. Pogu.
Ej, bez kitu tam mistrz był na KSMC.
Bez kitu. Ludzie z KSMC wbijają. Piszcie case. Jaka wersja serwera? Od 1.8 do 1.17.
Ej, bo... Dobra, ja cię
Kurde, Mineczek.
Nie!
wyciszę, bo ja mam swojego streama.
Mój live.
Dobra. Widzowie.
Permisję do wysyłania linków.
Powiesz mi się jak... Ej.
Dobra, jednak się was nie wyciszę.
Czapi.
Co?
Pan Patreon wbił. O, helper wbił. Mamy wszystkich helperów na tym.
Gdy ktoś się chwali, że ma pieniądze, a ja się chwalę, że mam życie.
Co?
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 O co chodzi?
Nie, mam 4. Wystarczy.
A potrzebujesz moderatora?
Ty, E, T, A, I.
No i
Pewnie helperzy dostaną niedługo awans na moderatora, jak się będą dobrze...
Lol.
Patrzcie, 13 osób mamy serwer z tego! Z KMC mamy ludzi!
XD.
Ukradliśmy ludzi z KMC. Ale beka. Kurwa!
Mineczek.
Ja pierdzielę. Ale akcja. Dobra, słuchajcie, losujemy case. Piszcie case, czat.
O, losuj, losuj.
Piszcie case.
Już.
Ej, Mineczek.
Przepraszam. Dobra.
Mineczek. Halo.
No, co tam? Co tam?
Daj mi permisję do linków wysyłania, bo kropki nie mogę postawić, jak piszę YouTube.
No ja też tak mam.
A wiem czemu. Patrzcie, ukradliśmy ludzi.
Nie no, ale weź mi tam daj tą, mi
No to daj tu permisję, nie wiem.
Nie da się permisji dać.
też. No to jak to zrobić?
No to jak to działa?
No bo nie możecie... A nie, bo wy... Dobra, nieważne, później wam dam permisję.
Dobra.
Patrzcie, mamy 16 osób.
Bo chcę. Bo wiesz, ten konkurs na kublekach chcę.
Biło 8 osób z tego. Biło 8 osób z KMC.
Dobra, losuj.
Nie! Dobra. Losuję... Ile jest łapek? Zostawcie łapkę.
widzowie, zostawcie u mnie suba, lajka, łeb z dzwoneczkiem.
Dobra, reklamujemy jeszcze raz.
Łeb dzwoneczkiem.
Reklamujemy jeszcze raz.
No, chętnie. Tak centralnie. <laughs> Ty zboczeńcu.
Ja pierdzielę.
To było takie mój uśmiech i powiedzenie ty zboczeńcu.
Dobra, zareklamowałem, mimo że jest 3 helperów na tym, na KMC.
Siema.
Dobra, wbijam jeszcze raz.
Jest mały problem. Nie mogę, na razie nie będę mógł wbić na serwer przez...
Czemu?
Bo wyraźcie, gdy masz takie coś jak taką szafę, która ci broni bazę, co nie?
No.
To musisz ją opłacać co 24 godziny. I ona potrzebuje taki metal, który ja nie posiadam.
O.
I teraz muszę iść przez pół mapy, żeby zdobyć ten metal.
Taka macie? Jak wypłacać hajs CoinMC?
Albo nie.
Już wam daję link do Discorda, słuchajcie.
Ej, Mineczek.
30...
Tak?
A włączysz PvP?
Nie, nie włączaj.
PvP będzie niedługo, ale na arena będzie.
Kiedy?
Arena PvP będzie.
No i git.
Ale to trochę słabo tak kopanie tylko.
No ale od razu nie będzie.
Jak chcecie, to możemy.
No ale fajny byłby survival.
Niedługo będzie anarchia na serwerze.
Kiedy?
Już niedługo, bo robimy serwer właśnie. 17 osób. Ej, ukradliśmy 9 osób z KMC, ludzie.
No.
9 osób z KMC. <laughs> O kurna.
Ukradliśmy 9 osób z KSMC.
Dobra, idę do Netaru.
Ej, dobra, losuj.
Pokczam. Bo ukradliśmy osoby z KSMC.
Losuj, masz 10 łapek.
Dobra, ej, ale ma być na 10 łapek.
No.
No masz 10 łapek.
A ile jest? Jezu, 17 osób jest na streamie. Dobra, mamy 10 łapek, losujemy, losujemy. Mogę rekru na helpera?
Losuj.
Jest tutaj.
Losuj. Losuj.
Jest przecież.
Losuj.
Rekrutacja, jest.
Losuj.
Już, już, już losuję. Już losuję.
Losuj.
Ziu, lecimy.
Losuj.
Lecimy case'a, lecimy case'a.
Losuj.
Case'a, lecimy case'a, case, case. A, ktoś nowy, dobra, ktoś nowy coś napisał, dobra. Teraz losujemy. Lecimy case'a, lecimy case'a, case, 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 case. Case, case. Oj. Case, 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 case. Losujemy case. Dobra, słuchajcie, na 20 osób, nie, dobra. Brakuje nam <laughs> jednej osoby. Nie! Nie! Nie zgadzałem się na to. No bo wczoraj tak było. Wow, mamy 20 osób, Pogu. Pog.
Koks.
Dobra. Jeszcze tylko jedna osoba i będzie podzielony tab.
ZW.
Tak.
Jest! Był podzielony przez chwilę.
O,
Dziękuję.
O, jest podzielony.
znowu jest.
Dobra, Pogu. O, już nie podzielony. Czemu wywala was z serwera? Pamiętajcie, aby zostawić suba.
Nie wywala z serwera, bo pokaż kto wydał.
Toraxi, gratulacje, wygrałeś case'a. Chłopie.
Nie, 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 Ej, a to Raksik mi napisał case.
Gratulacje, wygrałeś życie.
Toraxi, gratulacje.
Ale on case nie napisał.
Napisał.
Cioci.
Nie, napisał, nie pisał.
Tak.
Fox, jutro streama zrobię. Dobra, czekaj.
Nie!
Co nie?
Otwieraj, otwieraj jak chcesz, otwieraj jak chcesz. Jak chcesz, ale dobra. Pan. Możesz go rozdać też. Ktoś wywala rzeczy fajne. Czemu?
Nie. Ktoś wywala rzeczy fajnie.
Aha, już wiem czemu.
Czemu? No bo tak, bo chce im się.
Nie, bo miał Creative'a.
Aha.
Nie można zebrać rzeczy z Creative'a, mój drogi.
Mam klucz!
JJ.
Mam legendarny klucz! Halo!
Super, gratulacje.
Proszę wyjdź na...
A ja mam takie coś jak życie.
A! Proszę!
Co?
Pomóż mi z setkomem. Setkom.
To jest takie, mam legendarny klucz.
Pomóż mi z setkomem.
Ja mam takie coś jak życie.
Ukośnik setką nazwa. Tak, sprawdzałem ci, Eku, czy przypadkiem nie miałeś creative'a.
Okej, a co jak się tepnąć?
Home i nazwa. Każdy serwer dostał teraz creative, znaczy tego survivala, więc nie powinno być błędów teraz.
No
Ale kto z was ma taką grę jak Rust?
Nic co mi wypadło.
No bez kitu.
Zgadnij, co mi wypadło. Ej, zgadnij, co mi wypadło.
Co? Wypadło.
Tego, czego nie chciałem. Tego, czego nie
No i mam pytanie, stworzy ktoś tiketa, bo chcę zobaczyć, czy mogę odpowiadać na tikety.
zgadnij. No zgadnij, jest.
No dobra, zrobię, czekaj.
Możesz odpowiadać.
Ale chcę zobaczyć, niech ktoś zrobi, Żarski zrób.
Ale jest ticket.
Jest ticket? No nie ma.
No jest.
No to mi on się nie pokazuje.
Jak nie ma.
To daj może uprawnienia, bo ja nie ma, ja tego nie mam.
Dajcie chwilę, bo ja patrzę, czy ktoś miał jeszcze creative'a oprócz Michela. Bo to jest chyba tak zbugowane, że jak ktoś ma non-premkę, to wtedy chyba dostaje creative'a. Nie wiem czemu.
Zrobiłem ticket.
Co zrobiłeś?
Ticket.
Dobra, to nic nie ma.
No to mi się nie pokazuje ten ticket. Daj uprawnienia tym, kto do ticketa.
Dajcie chwilę. Dajcie sekundkę, bo muszę coś zrobić. Dobra. Ja patrzę, kto tu miał creative'a. Wiem, bo ja sprawdzam każdego gracza. Dobra, ten nie jest sus, bo on był na beta testach. O, Jaszekra, cześć. O tak. Co ty myślałeś? Co? Nie, czemu? Możesz się tepnąć do mnie.
Jaka wersja serwera?
Możesz się tepnąć do mnie, Jasiek.
A.
Dobra, Jersza nie jest nowa, więc no.
Dobra, idę kopać.
Nie, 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 nie wpisuj ukośnik ban. Dobra, losujemy kolejnego case'a, czat.
I słuchajcie, w tym momencie. Czekajcie, jeszcze nie piszcie, jeszcze nie piszcie. Jaka jest pula nagrać? 300 zł. Będzie ranga ty? Tak, będzie ranga ty. Tylko musisz zrobić reklamę na TikToka.
Ej, no to ten, jak to?
Nie.
Mineczek, daj mi, no wiesz, rangę ty,
No.
Jak trzeba było iść na dworcy?
bo zrobiłem reklamę.
Ukośnik kasa.
A co bym dostał za to, że zboostowałem serwer Discord?
Serio? Zboostowałeś?
Ale nie, jak zboostuję, to za to dostanę.
A nic nie dostaniesz, bo na razie na boosty nie ma nic.
No to później będziesz musiał mi dać coś.
Ej, dobra, daj na Discordzie, żebym mógł patrzeć tikety, bo ja nie mogę tiketów ten.
<laughs>
Ale jest! Powinno być.
No ja nie mam, nie widzę w ogóle.
Nie ma, nie ma, no właśnie, nie, właśnie.
No.
Nie ma.
No i jak nie ma?
Więc zrób to. No nie ma.
Powinieneś mieć, nie wiem. Dobra, czekajcie.
Każdy nie ma. Helper.
Okej.
Już daj. O Jezu, wyświetl serwer. Nie, weź do ustawienia ról. Dajcie chwilę, muszę wam zmienić, bo nie wiem. Coś się może popsuło. Co? Ban na zawsze. A co ty myślałeś?
I co? Zboostowałem serwer.
Zboostowałeś?
No, zobacz se gdzieś na dwa razy.
A ile razy? Kurna, dobra, to dostaniesz, chłopie. Wiem. Ale jak cofnie, to traci też nagrodę.
Ale to zostaje. A wiesz, że to zostaje, bo mój serwer jest dalej zboostowany?
Nie.
10 groszy!
Ale to tylko na chwilę.
10 groszy mam.
Nie.
Tak.
To.
Nie na chwilę.
Tak, na chwilę tylko. Usunię ci zaraz.
Bo mój...
Chowam się nie tylko łatwo.
Czy nie, nie na chwilę, bo mój stary, stary, stary Discord serwer miał ponad tydzień. Okej, jak to się nazywał ten serwer?
No coinmc.pl.
Dobra. Dwa boosty dałem.
Czekajcie, ja nie wiem. Ja nie wiem, czemu wy nie macie.
Slash register.
Powinniście mieć. Nie, macie, macie. Co? Nie.
Admin. Pomoc. Ja nawet w ogóle na wybór trybu nie mogę iść, okej.
Nieważne, możesz ten kompas wywalić. Weź sobie wywal.
Jest! Chodź do mnie zobaczyć!
I git.
Bo to...
No co, tyle dropi z magicznego kilofa.
O Jezu, masakra jakaś.
Mi nic nie drogi.
Jeżeli oczywiście chcecie coś kupić w sklepie, to czekajcie, ja wam dam link do sklepu.
O kurwa, ale się pali.
I piszcie case na czacie. Na streamie.
I mam pytanie, bo ja wybrać trybu nie mogę.
No, czekaj.
Nie musisz, wywal po prostu kompas.
No wywaliłem i co?
No i nic. I tak jesteś na trybie.
Zostałam uleczony.
Pazerność się pali.
No zostałam uleczony.
No, nic nie mogę.
Każdy został.
Jak wyrzuciłem kompas, to ten. Jestem na spawnie.
Ile
No to jest spawn, chłopie. Spawn cash bloka, bo jeszcze anarchii nie ma.
No ale gdzie mam iść? No. Aha.
Ja chcę anarchię.
Będzie anarchia później.
Ale jeszcze nie ma.
Czemu tu jest jakiś
Spokojnie.
Ja chcę za polskim walczyć.
wybudowany chłop z Among Us?
No bo Amogus to jest. A czemu nie?
Tak.
O, lag jest.
Tak, pamiętam.
Dużyło jest.
Robi.
To tepniesz mnie na ten?
Grałem tam.
Cashblock?
O, już, dobra. Już jest okej.
Tepniesz mnie na cashblocka?
Albo ten jeszcze jeden, co survival serwer był.
Ej, losuj już na streamie case, bo jest aż 20 łapek.
A mam, nie.
Ale halo.
Co?
No, losuj na tym, losuj na...
RTP.
Już losuję za chwilę.
No bo jest 20 łapek.
RTP nie mogę robić. Czekaj.
ZPM MC.
Ile jesteś? O, Ewaneczek wbił!
Mam pytanie.
Wytyfy! Ewaneczek!
Kto to jest?
Kto to?
Mineczek, mam pytanie.
Ewaneczek wbił!
Serweneczek.
Kto to jest?
Serweneczek.
Ale w ogóle kto to jest?
No to jest youtuber popularny.
No czemu ja nic nie ma?
Ja na
No.
Ej, teraz mi nie drugiej części skrzyni.
pewno.
Ewenek, tak?
Kobleczka. Czemu z kobleksa nic nie leci?
Nie, bo jest na streamie Ewaneczek. Z Kompleksa czasami leci, czasami nie.
Ile on ma subów?
Ewaneczek jest na streamie.
On ma 2K.
Ale ile on ma subów?
No on ma 2K, on jest prawdziwy.
To nie jest duży.
50 groszy!
Nice. Dobra, przestań krzyczeć, to nie jest aż takie rzadkie. Jeżeli chcesz ten...
Jest.
Jezu, Ewaneczek, to możesz sobie zareklamować serwer XD. <laughs>
Jeżeli, to było takie, jeżeli chcesz, ale musisz, możesz zareklamować serwer.
Nie musisz, ale możesz. Dam ci magiczny kilof na losowanie. <laughs>
Ty. Dobra, Mineczek, tepnij mnie na cashblocka.
Nie, on nie jest Fortniter. On nagrywa Minecrafta.
Kurde, znowu
Nie, Minecrafta nagrywa.
Ty!
On już dawno Fortnite nie nagrywa.
Halo, Mineczek, słyszysz mnie? Czy ty głuchy jesteś?
No.
Tepnij mnie na
Chowałem się!
Losuj!
hashtag, bo nie chce mi się tak na spawnie siedzieć.
O,
To macie random TP, ludzie.
Nie działa RTP.
Jak nie?
No na
Musisz...
Działa.
spawnie jest taki skin, to musisz go prawym przyciskiem myszy kliknąć, to wtedy zadziała.
Który jest admini?
Tak, ciągle.
Random TP masz.
Mineczek.
Hypixel wbije na serwer! Ja pierdzielę.
Pomoc, random TP, o. Dobra.
Hypixel wbił na serwer.
Hypixel, siema Hypixel, jak tam leci kabarecik?
Odbanuj mnie Hypixel, bo bana dostałem na Hypixelu.
Jak tam twoje 10 tysięcy osób?
Dobra, losuj, bo masz 20 łapek.
Ja pierdzielę, Hypixel zachodzi po świecie. Ja pierdolę.
Chłopie, losuj!
kurde, pomocy!
Dobra, losuję! Już. Jaki hosting? Na razie CraftServe, ale później będzie VPS.
O, są kity, czekaj.
No są kity. Ukośnik kit. A, bo to ty jesteś Żarski, ja wiem! Ty jesteś Hypixel. <laughs> Ale wiesz, że ja widzę, na czacie, na logach.
Znajomy wnuczek Hypixel, no.
To co dostanę za tą nagrodę, co dostanę za boostowanie serwera?
VIPa dostaniesz.
Kiedy?
Teraz. Jaki masz nick?
Aha. Candy 9263.
Jak?
Candy 92... Napisz coś na czacie. S E napisałem. O. Candy 9263.
A, dobra.
English przez SS.
Proszę.
O, Candy zakupił VIPa.
O! Ty mu dałeś?
Tak, bo zboostował serwer. Jeżeli chcecie...
A.
Losuj!
Już diaksowe rzeczy.
Możesz losować.
Zaraz losuję. Już losuję się.
No to pokaż.
Wylosował się żółty HD Mapper, gratulacje, napisz swój nick.
Aha, XD.
Ej, daj mi tą skrzynkę, proszę.
No to żółty, no ja.
Dajcie chwilę!
Emeralda zdobyłem. A co muszę zrobić, żeby zdobyć super kilo?
Chyba znasz mnie.
Ej, Mineczek.
To kupić.
No za 10 zł możesz kupić.
No to trochę dużo.
Nie, bo się zwraca. Zwraca się. Zwraca się bardzo szybko.
Nie, proszę, żeby ogłoszenia tak nie spamiły na czacie, bo ja se...
Sorry, to ja robię ogłoszenia.
To nie rób tak, bo tak właśnie traci się graczy.
Sorry. Możecie sobie kupić. Na przykład VIPa możecie na 30 dni kupić.
Ja sobie kupię magiczny kilof.
Za 6 zł możecie sobie kupić VIPa na 30 dni.
Kupię. Magiczny kilof ile kosztuje?
Magiczny kilof kosztuje 10 zł.
Mam VIPa, mam.
Dokładnie 11.
O, mam sekundę.
Dokładnie 11, ale bo jest prowizja.
Ej, Mineczek.
No.
Podłożysz tak, żeby mi wydropiło 100 zł?
Dronek uimił na serwer!
O nie.
Ja pierdzielę!
O kurwa, dronek.
Kto wbił na serwer?
Dronek Dronek i.
Drony Kijo weszły na serwer.
Czemu są takie lagi?
Siema, dronek.
Serwer się pali.
To wie, że to jest prawdziwy.
A kiedy rangę youtuber będziesz robił?
No.
No już jest. Możecie dostać, tylko że musicie zrobić reklamę.
A no to daj mi.
No to daj mi, no to ja live'a zrobię za chwilę, dałem ci
To daj.
Hypixel droneku jopal.
linka do mojego kanału.
Hypixel i Dronek UI jest na serwerze. Wow, ale osiągnięcia.
Wow. I tak cały Hypixel wbija tam.
<laughs> Cały Hypixel wbija na serwer przeciążenia.
Nie mógłby, bo jest max 100 osób.
No, dużo. Mogę do was na DC?
No,
Jasne, już wam daję. Już wam daję ten link do DC.
Mineczek, daj tą rangę.
Jaką A. Co?
No, ty.
A co? Już masz 15 osób?
W sensie?
Czy co?
Ale nie, ja...
No w sensie kto mówi?
Zolty. Bo
50.
A co?
zrobiłem reklamę.
No wiem. Ale musisz mieć przecież ten.